Siemano, dzięki Kamek za nominację. Spóźnione, bo spóźnione, ale jest. A teraz pora na moje Hot szesnaście Challenge. Myślisz, że świeżak, któremu jaja nie obrosły, a ciebie mama pyta snickers czy trzy bit. Teraz wam pokażę, jak tu pływać w bitach. Przecież jesteśmy młodzi, każdy coś potrafi. Zaczynasz od zera i byku się nie przejmuj. Ja też lecę od zera, korona nowa era. Takie czasy naszły, że pokażesz dupę. Leki same wpadają, a hajs dla lekarzy zbierają raperzy. Pora na moje nominacje. Nominuję Szczurka, Dawida, podwórkowa ksywa Spacon i poproszę z zagranicznej sceny Ricarda, który jest rudy i ma fajnego wąsa. To wszystko. Elo.